Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, dzieje się tyle rzeczy dookoła, że ważne rzeczy potrafią nam też umknąć, a taką ważną rzeczą w ostatnim czasie, albo nawet kilkoma ważnymi rzeczami, były wypowiedzi przedstawicieli dyplomacji zagranicznej, tak to ujmijmy, chociaż ledwo mi to przechodzi przez usta. Z jednej strony były to trzy wypowiedzi. Z jednej strony chodzi nawet o całą wizytę pana Sikorskiego w Niemczech i spotkanie z, z minister spraw zagraniczną Annaleną Baerbock, a z drugiej strony chodzi o wypowiedź byłego izraelskiego prezydenta. Pozwólcie Państwo, że nie będę przytaczał jego nazwiska, raz, że jest trudne, a dwa, że na to kompletnie nie zasługuje. Ale zacznijmy od tej pierwszej kwestii, czyli wizyta Sikorskiego w Niemczech. Proszę Państwa, w Polsce mamy dwa modele uprawiania polityki zagranicznej. Oba są po prostu fatalne. Pierwszy to jest ten model, który został zdefiniowany przez Kaczyńskiego, czyli poklepywanie po plecach, i czy też analogia do słów Bartoszewskiego, czyli polityka brzydkiej panny na wydaniu, czyli takie, no, proszę Państwa, co tu dużo mówić, wchodzenie nie powiem w co, albo jak to woli, uprawianie polityki zagranicznej na kolanach, czyli pod całkowite podporządkowanie się interesom obcych państw, silniejszych państw, czy to będą Stany Zjednoczone, czy to będzie Rosja, czy to będzie Niemcy, a zwykle w tym trójkącie się to odbywa. I to jest ten model polityki, z tym, że ten model polityki zdefiniowany przez Kaczyńskiego, no niestety przez Kaczyńskiego i przez rząd PiS w ostatnich ośmiu latach był realizowany dość mocno w odniesieniu do Stanów Zjednoczonych. To istnieje też taka teoria, że my nie mamy wyjścia, że musi się kogoś trzymać, skoro jesteśmy, skoro byliśmy na wojnie z Unią Europejską, skoro byli, byliśmy na wojnie z Rosją, no to Stany Zjednoczone pozostawały jedynym poważnym partnerem, który pozwolił nam się utrzymać na powierzchni. No ale to zostawmy. Drugi model to jest, proszę Państwa, no to, co prezentował również Jarosław Kaczyński i jego ekipa, czyli ja to zdefiniowałem w, w postaci takiej triady. Nie oddamy ani guzika, no dobrze, to z kim mamy, no dobrze, to możemy porozmawiać, a na końcu jasne, który tyłek mamy ucałować. No i niestety, zwłaszcza polityka pana premiera Mateusza Morawieckiego, który wymienił, jak się mówiło nawet w środowisku PiS, przaśną panią gospodynię od rosołu, czyli panią Beatę Szydło, w związku z tym, że to był salonowiec, że to był były bankier, że to był gość, na którym dobrze leżały na miarę szyte i skrojone garnitury, no to on miał podbić serce Europy i miał podbić serca przewódców europejskich, tych wszystkich komisji, no bo to w końcu w jakimś sensie swój chłop, swój człowiek też, człowiek, który się potrafi poruszać po europejskich salonach. Co z tego wyszło, no to Państwo doskonale wiecie. Wyszło z tego, wyszła z tego jedna wielka groteska. No i jeszcze przy tym modelu, który prezentował PiS, ważna jest reakcja reszty społeczeństwa czy obozu przeciwnego. Bo te wszystkie duże państwa, które wymieniłem, one mają dość spójną politykę zagraniczną, no bez względu na to, jaka opcja polityczna aktualnie w rządzi. rządzi. No generalnie sprowadza się do, to do tego, że nasz interes jest najważniejszy, no co powinno być podstawą każdej polityki zagranicznej, każdego szanującego, każdego szanującego się państwa. U nas to wygląda, proszę Państwa, inaczej. U nas to wygląda tak, że można to zawrzeć w jednym haśle. O Boże, co napisze o nas zachodnia prasa. Więc jakakolwiek próba decydowania, samostanowienia Polski o Polsce kończy się jedną wielką histerią wewnętrzną, a dopiero to jest przenoszone na zewnątrz, bo jak działa zachodnia prasa, no to też Państwo chyba doskonale wiecie, ale może warto przypomnieć, no to są nic innego jak korespondenci, zwykle polscy albo polskiego pochodzenia, którzy gdzieś tam mają, są stażystami, praktykantami albo trzecioligowymi dziennikarzami w zachodniej prasie i to oni oczywiście dostarczają tych artykułów, tych sensacji, tych połajanek zakompleksionych w taki sposób, aby to się... I, i to jeszcze też jedna bardzo istotna rzecz, no proszę Państwa, naprawdę, Amerykan, przeciętnego Amerykanina, tam Niemca czy Rosjanina, no może Niemca to już nie, ale przeciętnego Amerykanina nie wspomnę, nie wiem, o Bułgarze, Rumunię, Portugalczyku, Hiszpanii, na pewno na, naprawdę mało interesuje, co się dzieje w Polsce, jakie tu są konflikty polityczne, żebyście, no chyba że dzieje się naprawdę coś nadzwyczajnego. No, żeby udowodnić tą prostą tezę, proszę Państwa, no to odwróćcie sobie tu, tutaj te proporcje. No, czy wy jesteście zainteresowani albo macie jakąkolwiek wiedzę na temat stanu politycznego, sytuacji politycznej w tych krajach, które przed chwilą wymieniłem? No, ja się polityką interesuję i dość mocno, ale proszę Państwa, nie jestem w stanie wymienić nazwiska jednego z z polityków w tych krajach, którzy, które tam mają jakieś znaczenie, a my patrzymy przez pryzmat własny, przez własnego podwórka i przekładamy to na świat, że świat ma taką samą wiedzę, nie wiem, o Tusku, o Sikorskim, o tym, o tym, co się dzieje w telewizji polskiej, o tym, już nie wspomnę, że ma wiedzę o tym, co się dzieje w prokuraturze krajowej, czy, czy w innych tych, tych obszarach, gdzie u nas się dzieją cuda w ramach terroru praworządności. No i to jest dodatkowa cecha, nazwę to dosadnie parszywa cecha naszej polityki zagranicznej, że my nie mamy żadnej, żadnej spójności w tym, co się dzieje. No i teraz mamy, proszę Państwa, niestety powrót z tym, że ten model stawiania się i wycofywania się, on jest irytujący, no ale on oczywiście jest lepszy od, od tego modelu polityki starej panny, nieatrakcyjnej starej panny na wydaniu, czy brzydkiej panny na wydaniu. No ale teraz mamy powrót, proszę Państwa, właśnie do tego najgorszego modelu zdefiniowanego przez Bartoszewskiego, wyśmiewanego przez Kaczyńskiego, a reprezentowanego przez Sikorskiego. Pan Sikorski pojawił się w, w Niemczech po to, żeby tak naprawdę powtórzyć coś, co się nazywało wcześniej hołdem berlińskim. A przypomnę, że wiele lat temu za pierwszych rządów Tuska Sikorski pojechał do Berlina, tam starał się o jakieś stanowisko, to chyba szefa O N Z, O N Z, tego szefa, nie O N Z, tylko szefa NATO europejskiego, nic z tego nie wyszło. No, nawet po złożeniu tego hołdu berlińskiego, jak to nazywali politycy opozycji ówczesnej, czyli PiSu, no, Sikorski to mówił o tym, że to Niemcy powinni samodzielnie przejąć władzę nad Europą, wziął sobie taką, taką spójną Europę właśnie jako polski minister, jako Polak takie rzeczy wypowiadał w Berlinie. I teraz to de facto powtórzył, powtórzył to samo, że on się nie boi siły Niemiec, ale boi się bezczynności Niemiec. No tymczasem, proszę Państwa, historia nam podpowiada, że trzeba się zdecydowanie bać e, siły Niemiec, a z bezczynności Niemiec można się tylko i wyłącznie, e, tylko i wyłącznie cieszyć. No i w ramach tej wizyty jeszcze została poruszona kwestia mm, reparacji. Tutaj też trzeba sobie, proszę Państwa, uczciwie powiedzieć. No PiS trochę grał pod publiczkę tymi reparacjami, no ale przynajmniej grał. Tego można było użyć jako mocnego argumentu politycznego, negocjacyjnego na innych polach. Natomiast Sikorski, no tu się będzie można do mnie trochę przyczepić, że, że trochę na wyrost tą surową ocenę wobec niego mam, bo on de facto powiedział, że Polska nie rezygnuje z reparacji, że nie, nie zamyka tego tematu, ale poza tym nic innego nie powiedział, proszę Państwa. To jest po prostu, no to jest takie puste, ja jestem, daję sobie głowę obciąć, że on w rozmowach zakulisowych zapewnił Niemców, że Z, z powodów wewnętrznej polityki nie może sobie pozwolić na takie określenie, bo dostarczyłby paliwa opozycji i jeszcze tam postraszył tych Niemców, że Kaczyński znowu wróci, a Kaczyński to na pewno wam ściągnie reparacji do, do samych majtek was rozbierze, będziecie, będziecie jako Niemcy głodować, bo wiadomo, kim jest Kaczyński. Także proszę Państwa, wracamy do tego najbardziej podłego modelu polityki zagranicznej, jaki w Polsce był uprawiany od osiemdziesiątego dziewiątego roku, to w sposób szczególny. Ta cała polityka balcerowiczowska to przecież to było żywcem wzięte od zachodnich liberałów, którzy tu robili co chcieli. No i teraz mamy powtórkę z rozrywki, dlatego że mamy powtórkę z, z władzy. No po tych ludziach nic innego się nie można spodziewać. No i to się też, proszę Państwa, taka postawa, ten brak spójności w naszej polityce, brak szacunku dla własnego narodu i dla siebie samych powoduje, no, że na przykład w czasie wizyty w Krakowie były prezydent Izraela jest w stanie powiedzieć, że Polacy nie mają prawa mówić o tym, że ponieśli jakiekolwiek ofiary w czasie drugiej wojny, <coughs> przepraszam, w czasie drugiej wojny światowej, bo to tylko i wyłącznie Żydzi są tymi, którzy ucierpieli z powodu okupacji niemieckiej i tylko w stosunku do Żydów można mówić o niemieckim czy nazistowskim ludobójstwem, że zestawianie cierpienia narodu polskiego z, narodu, z narodem żydowskim jest niedopuszczalne, a jeszcze dodatkowo powiedział to, co większość Żydów, że polityków izraelskich mówi, powtarza to kłamstwo, że to Polacy brali udział w Holokauście, że to Polacy są odpowiedzialni za, za zbrodnie niemieckie w czasie drugiej wojny światowej. No tam oczywiście jeszcze między wierszami pojawiają się takie treści, że to nie jest przypadek, że w Polsce powstały obozy koncentracyjne i na każdym kroku trzeba to podkreślać, że to były obozy niemieckie. No i skąd to się bierze, proszę Państwa? Czy wyobrażacie sobie jakiegokolwiek polskiego polityka, że, który by pojechał do Izraela i powiedział o, chociażby o Judenrat, o niemiecki, o tych, o żydowskich szmalcownikach, o tych Żydach, którzy donosili na własnych rodaków, o tych firmach żydowskich, które współpracowały z, z niemieckim, z niemieckim reżimem, czy chociażby w jakiejś łagodnej formie wspomniał o tym, że no, Trybunał w Hadze orzekł, że Izrael dopuszcza się w tej chwili zbrodni ludobójstwa w strefie Gazy. No, to jest niemożliwe, proszę Państwa. Dlaczego to jest niemożliwe? No bo to jest wielopokoleniowe wbijanie do głowy kompleksów Polaków, Polakom, a z drugiej strony te narody, które o siebie dbają, które mają poczucie własnej nawet nie wartości, ale wyższości, a tutaj nasi starsi bracia w wierze w sposób szczególny to mają utrwalone, nawet się nazywają narodem wybranym. To samo mają Niemcy, to samo mają Rosjanie, to samo mają Amerykanie. No, Amerykanie są najwięksi, Rosjanie twierdzą, że oni są największe. Oczywiście takie państwa jak Chińczycy, jak Chiny również, czyli wszędzie tam, gdzie jest poczucie własnej wartości, ta polityka zagraniczna wygląda w taki sposób, że realizowany jest własny interes i nikt tam nie patrzy, co napisze zachodnia pra- prasa, tylko jedzie się już nie po bandzie, ale poza bandą, bo to, co mówił izraelski były prezydent, to jest oczywiście jazda poza bandą, to jest fałsz historyczny, to jest podłość, to jest niegodziwość. Ale oni się w to nie bawią. W momencie, gdy realizują własny interes, kompletnie ich nie interesuje to, co powiedzą Polacy i to, co się z Polakami stanie. I to samo jest z Niemcami, to samo jest z Rosjanami, to samo jest z Amerykanami, który, którzy po prostu robią biznesy. Natomiast my ciągle mamy te swoje e, modele uprawiania polityki zagranicznej, gdzie jeden jest gorszy od drugiego, no a w tej chwili niestety powrócił, powrócił model najgorszy. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. No to jest jeden z takich tematów, gdzie wniosek się powtarza cały czas. Proszę Państwa, no nie ma innej recepty. To ja wiem, że to było powiedziane tysiąc razy, ale no jeśli sam siebie nie uszanujesz, to nikt cię inny nie będzie szanował. I jedyne, co możemy zrobić, no to po prostu poza politycznymi podziałami, poza, poza tą odwieczną wojną, no po prostu namawiać samych siebie i nauczyć samych siebie szacunku do samych siebie i do prezentowania własnych interesów, bo to jest w polityce zagranicznej najważniejsze. Jeśli się tego nie nauczymy, a musimy się tego nauczyć oddolnie, bo odgórnie to wygląda tak, jak Państwu przedstawiłem w tych dwóch modelach, no to będziemy niestety brali w tyłek w każdy, z każdej strony i nie tylko od tych największych państw, od mocarstw, ale od państw dużo mniejszych, które się w mniejszym lub lepszym, w mniejszym lub większym stopniu tę, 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 tą sztukę opanowały, sztukę dbania o własnych, o własne interesy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.